Lody, lody, lody! Lody, lody, lody! Lody, lody! Nasze marzenie się spełniło. Witam cię w ostatnim odcinku z nowego sixty Seconds Reatomized. Nie mam chusteczki, muszę się podcierać czapką mistrzostwa, która mam nadzieję chcielibyście takie czapeczki w sklepach, moi drodzy, jeżeli tak, dajcie znać. Moi drodzy, ostatni odcinek sixty Seconds na kanale. Dlaczego? Już tłumaczę dlaczego. Między innymi dlatego, że nie zrobiliśmy tylko jednego zakończenia w tej grze, ale zanim ci powiem o zakończeniu, zostaw łapeczkę w górę, bo ten odcinek musicie zmiażdżyć łapeczkami w górę z racji tego, że sixty Seconds to była naprawdę genialna seria na moim kanale, która zajęła wiele odcinków i bardzo dobrze, mam nadzieję, wszyscy się przy tym bawili, także zostawcie łapeczkę w górę, hashtag oczywiście ostatni, hashtag ostatni zostawcie i już tłumaczę. Nie zrobiliśmy jednego zakończenia, a mianowicie zakończenia z furgonetką. I mam nadzieję, że w tym odcinku uda nam się zrobić to zakończenie, bo brakuje nam jednej części do furgonetki, mianowicie prawdopodobnie silnika. Po prostu jednej części brakuje, żebyśmy mogli swobodnie zobaczyć, jak wygląda zakończenie furgonetkowe, którego nie widziałem. Wiem, że takie zakończenie istnieje, więc jedyne, co możemy zrobić, to odpalić nową grę. A jak już zostawiłeś łapeczkę w górę i hashtag ostatni, to oczywiście robimy nowa gra. Czy możemy od razu to zrobić? Robimy apokalipsę chyba, nie? Normalnie Tedem. Na, na Fatmanie? M- może na Fatmanie, na normalnym poziomie trudności, akurat muzyczka się skończyła, także wow, nostalgicznie ostatni odcinek sixty Seconds na tym kanale. Okej, chciałem powiedzieć Dolores, zapomniałem, że jestem Tedem, rozejrzyj się, wszystko w miarę blisko, także zbieram to. Najpierw oczywiście to największe i cyk, cyk do schronu. Oczywiście Ted standardowo biega jak połamany, trochę średnio biega, ta tam na puzonie dmie w puzon, spokojnie wszystko pozbieram. To zaraz wezmę właśnie córkę, zaczniemy od tamtego pomieszczenia. Córka znajduje się tutaj, więc jest w miarę blisko. Ona zajmuje trzy sloty, no gruba, jakby gruba nie była grubą. I tu mamy, cyk, proszę bardzo, jedzenia całkiem. Kogo ja mogę jeszcze wziąć do schronu? Mam nadzieję, że żonkę, żonkę i apteczkę. I radia chyba już ze sobą nie wezmę, ale wrócę jeszcze po radio. No i później zostaje Timmy. Czy Timmy z nami pójdzie, to już kwestia yy, sporna, bo <laughs> nie wiem, czy będzie na niego miejsce. Dobra, nie będzie chyba miejsca dla Timmy'ego. Muszę je, przyjechać, przyjechać jeszcze, przyjechać, przybiec jeszcze po zupę i po wodę. Dobra, zdążę, zdążę, zdążę. Mam jakieś dziesięć sekund. Dobra. I mamy chyba wszystko, no już. Synu! Sorry! Sorry, synu! Wiem, że gdzieś tam jesteś! Bęk do schronu, już byśmy i tak nic nie zrobili. Także zbieranie mamy na tej zasadzie i ostatni odcinek sixty Seconds na tym kanale. Przyjmijcie go bardzo ciepło, wręcz bym powiedział gorącą podłoga to lawa challenge ilością łapek w górę, a najlepiej trzydziestoma tysiącami będzie najlepiej. W dzisiejszym odcinku robimy ostateczne wyzwanie, jakim jest... Nie mam mapy, cholera! Zapomniałem mapy. Zupy jest całkiem nieźle, zobaczmy, co mamy. Dodatkowo latarkę w schronie, super. I nic więcej. Tyle zupy wziąłem? I tak mało wody. Boże, trzeba... I nie mam maski przeciwgazowej. Kurde, no będzie ciężko, ale zobaczymy. Przetrwajmy kilka dni, może będzie fajnie. Na ekspedycję wyślemy najwyżej Marianę z puzonem? Może ona jakoś tam, nie wiem, przychodząc z ekspedycji przyniesie maskę przeciwgazową. Mam apteczkę, więc tutaj jesteśmy akurat w domu. Ekspedycję przygotujmy, tak, myślę, że to jest to. Dziwne zapaszki w schronie. Szybko zdaliśmy sobie sprawę z tego, jak bardzo uwielbiamy aromat pod tytułem Nic się nie pali. Ogień! Ratujmy apteczkę! Po co nam radio? Radio pewnie się spali. Dlaczego od razu dostaję takie kłody pod nogi? Dlaczego? Radio spalone, super, duper, hiper wafel. Dobra, nie wiem, czy apteczka mogłaby spłonąć, a to by było straszne, jakby spłonęła. Więc ekspedycja. Yy, wyślijmy Mary Jane. Ona wróci chora, ale mam nadzieję, że przyniesie z sobą apteczkę. No i zobaczymy, jak to się potoczy. Na razie dzień czwarty, także lecimy powoli. Moim priorytetem jest przygotowanie dzisiaj furgonetki, czyli na tej ostatni odcinek zostawiliśmy sobie po prostu furgonetkę. Odwodnienie. Czy ja ją wysłałem z pragnieniem, czy z odwodnieniem? Eee, nasz wentylator szlak trafił. Sprawdźmy, co tam się dzieje, bo może będzie tam woda albo zupa. Teoretycznie nic się nie wydarzyło, więc może i zupka jakaś? Hmm. Jeśli odpowietrznik jest zablokowany, logicznym pomysłem byłoby sprawdzić, co go blokuje. Kilku urządleń? O nie. O nie, obrażenia Dolores. Nie jest najlepiej, ale mamy puzon. No, więc tego nie będę używał, chyba że to wyleczy wszystkich tutaj. No nie, nie będę na razie używał apteczki. Źle zaczęliśmy trochę. Jak na ostatni odcinek na razie robi się średnio. Ted wytrzyma długo, zostawimy apteczkę dla jednego domownika. Ona jest zmęczona i poraniona. Spoko. Znaczy spoko, to nie jest spoko jakby, wiecie, obrażenia, głód, zmęczenie, spokojnie, żadnych tych. Miejmy nadzieję, że tak w ósmym, dziewiątym dniu przyjdzie Mary Jane do schroniu, a jak nie, zostajemy we dwóch i teoretycznie też powinniśmy sobie poradzić. Głód, zmęczenie, pragnienie, obrażenia, spokojnie, żadnego racjonowania, radia nie ma i wraca Mary Jane. Jeszcze nie? Dzień ósmy, jeszcze jej nie skreślajmy. Ona potrafi również długo przeżyć, długo nie jeść, bo ma fajny brzuch, który może sobie kawałek brzucha odkroić i będzie, wiecie, rozumiecie, o co mi chodzi. Odwodnienie, proszę bardzo. I odwodnienie. Oni są tylko gło- Dolores nie była zbytnio gadatliwa. Pogadajmy pewnie. I wraca? Marianne, dzień dziewiąty. Nie jest dobrze. No tydzień maksymalnie może trwać ekspedycja. Jak teraz jej nie skreślamy... No nie skreślamy jeszcze, więc w następnym dniu wygłodzenie, wygłodzenie. Dobrze, już musisz wrócić na ekspedycję Dolores. Sprawdź co i jak. Musimy na ekspedycję wysyłać, bo coś... Jest! Wraca! Pewnie chora, ale to nic, bo jak jest chora... Nie jest chora? Szkoda, moglibyśmy użyć pająków. Przyniosła karabin. Czy miałem karabin? Nie, na pewno zupę i wodę. Dwie zupy, dwie wody. No i fajnie, no i córkę można wysyłać na ekspedycję. Ani ta w agonii już, zaraz umrze wam matka, moi drodzy. Hmm, to żeby ona nie umierała, a trochę wody mamy, to może dam jej już apteczkę. Hmm, może tak zróbmy. Już dawno nie używałem apteczki, bo moi, moja taktyka w ogóle w sixty seconds opiera się na tym, żeby bardzo rzadko używać apteczki. Zapasy, no nie, musimy użyć karabinu niestety, bo są szczury, więc normalnie to brzmiało jak z kapiszona, ale nieważne. Mamy gotowe. To, przynajmniej nie zabrał nam zupy, to jest najważniejsze. Dalej nie mamy radia, apteczka zużyta. Dolores wyszła y, na ludzi. Pragnienie, wygłodzenie.
Pragnienie, głód. Nikt nie puka, więc Timmy jakby już nie przeżył. Ekspedycja. Czy po dniu jedenastym szykujmy? Na razie jeszcze nie, Ted. Na razie jeszcze nie, tym bardziej, że nie mamy szpreju, więc nie możemy skraftować z niego apteczki, więc teraz każdy, kto pójdzie na ekspedycję. Na razie żyjmy sobie i zobaczmy, co się wydarzy. Racjonujmy bardzo powoli. Odwodnienie, pij sobie, pij, odwodnienie, wygłodzenie, odwodnienie, a dajmy też mu wszystko, chociaż nie, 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 nie. Dobrze, zapasy nabierajmy tak jak trzeba. Yy, nabierajmy, rozdawajmy, dysponujmy. Mary Jane przekopywała się przez nasze graty, znalazła jakieś samotne nasionko. O, co to jest, ale może na początek czegoś wspaniałego. Z odrobiną szczęścia możemy wyhodować nawet jabłoń albo wiśnie. Eee, spoko, tylko nie wiem, czy będzie trzeba to pod-, podlewać. Okej, weźmy to, posadźmy, spoko, będzie doniczka. Tego zakończenia też chyba jeszcze nie robiłem. To są dwa zakończenia. Tutaj jest posadzone. Rośnij w stronę słońca. Czy ja raz chociaż to już wyhodowałem? Wydaje mi się, że... No właśnie, i podlałem to. Cholera, dobra, trzeba przygotować ekspedycję. Jak to tu wygląda? Głód, zmęczenie, głód, zmęczenie, wygłodzenie. Czyli ty zjesz to i pójdziesz na ekspedycję. Mordo, pójdziesz na ekspedycję teraz, rozumiesz? Ted, przyniesiesz coś dobrego, a w szczególności wodę. Musi być woda, Ted. Moi drodzy, cieszymy się z ostatniego odcinka sześćdziesiąt Seconds. Wiem, że jest troszeczkę przykro. Dalej jest głodny, ale to już nie wygłodzenie. Dobra, idziesz i bierzesz ze sobą, mordo. Nic nie bierzesz ze sobą. Przeżyjesz. O, tutaj zdobądź radio, by nawiązać kontakt z wojskiem. Nej, nej, nej. Nie potrzebujemy tego. A tu jest, y, moi drodzy, właśnie to y, nasza furgonetka, do której potrzebujemy tylko jednej części i już kończymy. Także Teda wysyłamy na ekspedycję za około siedem dni. Wróci dzień cztery, piętnasty i dwudziesty drugi dzień obstawiam będzie powrót Teda, chyba że wróci szybciej, bo coś się złego wydarzy. Ona zmęczona, ona już nie. Teraz ona mogła pójść na ekspedycję. Cholera. Dobra, on był poszedł tylko głodny, więc tutaj się nic specjalnego nie wydarzy. Wygłodzenie. Cyk. Y, wy, już nikt... Yy, słyszymy dźwięk dzwoniącego telefonu, dochodzi gdzieś z zewnątrz. Dobra, niech pójdzie Dolores, ona bardziej ogarnie, o co chodzi, bo Mary Jane jest zmęczona, pewnie przyjdzie, halo, zaśnie przed telefonem, nie będzie wiedziała, o co chodzi, więc będzie słabo. To rośnie, zobaczcie, rośnie w stronę słońca, ale będzie, jak to wyrośnie, ale będzie. Ciekawe, co to nam daje. Odwodnienie, wygłodzenie, czyli wszystko, a tu odwodnienie i głód, czyli tylko woda. Jedną z rzeczy, których nikt się chyba nie spodziewa, jest ujrzenie na progu własnego schronu bandy ludzi w zielonych wdziankach, którzy upierają się, że zabierają bogatym i rozdają biednym. Nie do wiary. Wpuśćmy, bo to jest zielona kompania. Czy oni nas nie okradną? Nie, nie wpuszczę, nie będę ryzykował. Zapomniałem, jak to działa, a na razie chcę, żeby wrócił Ted. Więc oni i tak nas nie uratują, nie potrzebuję ich wody. Robimy furgonetkę. A, wysłałem Teda na ekspedycję, więc teraz nie mogę zrobić furgonetki. Ted, wracaj szybko. Good, good. Spokojnie, nic się nie dzieje. E, spacer. E, w związku z tym zaplanowaliśmy taką wycieczkę na zewnątrz. Dobra, przejdźmy się z latarką, zobaczmy, co się wydarzy. Może akurat coś fajnego. Usłyszeliśmy psa, więc jakby to nie jest event z psem, więc dlaczego pies w tym momencie? Ciężko powiedzieć. Good, good, dalej, dobra. Ted zaraz będzie jakoś wracał. Żadnego racjonowania. Nasze zapasy są bardzo ograniczone i robimy się coraz bardziej zdesperowani. Wiemy, że w pobliżu koczuje grupa ocalałych z pobliskiego domu starców. Cztery wody poproszę i przeszedłem grę. Cztery wody poproszę. Cztery wody poproszę.
Tylko mapa? Cholera! Cholera! Myślałem, że będzie woda! Ale nie przeszedłem gry jeszcze. No nie, głód, pragnienie, głód, pragnienie. A roślinka rośnie, to będą śliwki. Roślina, którą hoduje Mary Jane, rośnie niespodziewanie szybko, jak bambus. Ale to przecież żaden bambus. Wygląda na to, że produkuje jakieś owoce albo warzywa. Może warto przyrządzić z nich posiłek. A dawaj! Co się wydarzy? Tego nie robiłem nigdy. Warto oglądać ten film. Odcinek. W sensie. Cztery zupy! Ale po co woda? Ale nie ma wody dalej. Czyli te wartości odżywcze tworzą zupy. O Jezu, ale bez wody długo nie przeżyje. Ted nie wrócił. Odwodnienie, wygłodzenie. A tutaj tylko odwodnienie. Czy ja jestem w stanie bez Teda skraftować samochód? Wydaje mi się, że nie, <laughs> więc to nie jest ostatni odcinek. Być może, nie wiem. Zobaczymy, co się wydarzy. Dzień dwudziesty. Na razie gramy, zobaczymy, co się wydarzy. Możemy kraftować sobie normalnie żarcie z tej rośliny. Czy ona jakoś ewoluuje? Urocza roślinka i pyszna. Mmm, pełno zupy. Czyli jakby ktoś przyszedł i chciał od nas zupy, to możemy mu dać siedem... sześć plus siedem to... O nie, to jest najgorsze. trzynaście oczywiście. sześć plus sześć, dwanaście, plus jeden, trzynaście. Dobrze, żebym nie popełnił fopa, bo mnie zniszczycie w internecie. Bez takich. Wygłodzenie. Dobra, może by tak... Dolores wygłodzoną. No nie, raczej córkę. Raczej córkę. Ona jest głodna. No dam jej i idź. Zupy mam tyle, że się nie muszę o nic martwić. Zdobądź radio. Tu czekamy na instrukcję. Idziesz bez niczego. Idziesz i przychodzisz. Rozumiesz? Prosta zależność. System zero-jedynkowy. Wychodzisz, przychodzisz, mamy to. Rozumiesz? Puzon. Zagraj na puzonie na dworze i będzie lepiej. Super. Żeby roślina dawała nam żarcie, to się rzadko zdarza takie zakończenie. Mord. Wygłodzenie. Spokojnie, Dolores. Dasz radę. Puk, puk. Ten dźwięk zawsze nas zaskakuje. Może znaczyć wszystko. Zawsze jesteśmy zaciekawieni. Czy powinniśmy otworzyć drzwi? Otwórzmy. A grunt może tam znajdziemy cztery wody. Znowu pies? Hm. Nikt nas nie okradł, mam nadzieję. No nie jest dobrze. Nikogo tam nie było, czyli ktoś pukał, robił sobie jaja. Dobrze, wygłodzenie dalej. Dalej jest taka głodna, nie żałujmy zupy. Mieliśmy właśnie ostrożnie wyjrzeć na zewnątrz, gdy nagle skoczyła na nas jakaś kudłata bestia. Czy wołamy go do schronu? Teoretycznie m- możemy, bo... Możemy. Mam tyle zupy, że nic, tylko brać pancake'a do siebie. Pancake? Ile potrzebujesz zup? W sensie więcej pewnie, ale spoko, zupy mamy tyle, straciliśmy zupę, nic się nie dzieje. Odwodnienie, głód, piciu, no i mało wody. Dziś ktoś zapukał do naszych drzwi, ale gdy je otworzyliśmy, leżąca na ziemi walizka. Nie bierzemy walizki, bo to zawsze oznacza wybuch. Nie jak mam tyle zupy, a jak Mary Jane przyjdzie z wodą do środka, to jest ko-, to wygraliśmy grę, naprawdę. Mamy roślinkę napojoną, była napojka, tylko głód. Byliśmy w trakcie spotkania naszego klubu książkowego, gdy literackie dyskusje, pukanie do drzwi. Okazało się, że to grupa tułaczy, którym tak samo jak nam udało się jakoś przeżyć wybuch i dopisało im mniej szczęścia, ale spoko, macie zupę. Dobra, na razie rozdawajmy, nie przejmujmy się tym, rozdawajmy zupę. Niech się dzieje, wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba, ktoś puka. To Mary Jane wróć, już dwie zupy rozdałem, i na pancake'a, i na nich. Ale spoko, jest nas tylko dwóch, więc sobie poradzimy. Grupa ubrana w lekarskie kitle. Panowie, przepraszam, nie mogę.
Nie mogę, bo nie mam tyle wody. Nie mogę. Zupę bym wam dał, ale wodę, no nie dam wam tego. Nie dam, bo nie mogę. No jakbym miał, to bym dał, ale nie dam, bo nie mogę. No proste, głód, pragnienie, nie. I teraz, Maryjanę, przynieś wodę. Wodę i jesteśmy w Eden. Jest! Ale jest chora, to nic. Dobra, i siekiera. Mamy to. To jest, to jest przeszedłszy. To jest głód, zmęczenie, choroba. Odwodnienie, wygłodzenie. Dobrze. Maryjane. Dobrze. Ekspedycję przygotujmy, pewnie. Odwiedził nas domokrążca z marnym worem. No to wór czy pies? Zdecydujcie się. Dawać mi psa, zaraz chcę pancake'a. Dwudziesty dziewiąty dzień. Tak jest. Ona nie chce tam pokaszle, pokicha. Na ekspedycję wyślę Dolores na kilka dni. Strudzenie, głód. Zmęczenie, choroba, pragnienie, wygłodzenie. <laughs> Jedz, mordo. A bo ona jeszcze zupę przyniosła. Boże święty. Czy ja mogę ją wysłać już? Na ekspedycję, czy się opłaca? Strudzenie, głód. Ona jest strudzona. Może bym poczekał na razie. Jest tyle wody, że wystarczy chyba dwa siedemdziesiąt pięć. Pies szczeka. Więc teraz pewnie zwabimy sobie pancake'a do schronu. No, roślinka jest genialna. Mam nadzieję, że zaraz będę mógł znowu ją obciąć. E, Okej. Strudzenie, głód. Odwodnienie, czyli pićku. Po co daję jej to? Nie wiem. Ekspedycję przygotujmy. Pancake wrócił dziś do nas i wydawał się czymś bardzo poruszony. Naprawdę chciałbyśmy wyszli i podążali za nim gdzieś na pustkowie. Dobra, użyjmy mapy. Może to oznacza wodę? Nigdy nie wiesz, panie Pancakę. dwudziesty pierwszy dzień. Ale ja nawet nie miałem go w schronie, a już jesteśmy kumplami? Jak to działa? Nie wiem, coś przyniosłem? Naszym, naszym zdaniem dobrze przygotowaliśmy podróżnik zawsze ma ze sobą mapę. Dobrze podróżo- przygotowany podróżnik. Dzięki zaufanej mapie udało nam się rzucić okiem na zdewastowane pozostałości naszego miasteczka i wrócić na obiad do domu, a raczej schronu. Pancake truchtał za nami przez jakiś czas, ale poszedł w swoją stronę, nim dotarliśmy do bunkra. Dobra, ktoś tam spragniony. Tylko spragnienie, nie trój mi dupy. Dobra, ekspedycja. O. <laughs> Głód, pragnienie. Dam jej, co mi tam. Idź na ekspedycję, weź siekierę. Ale wróć z tej ekspedycji, dobra? Przyjdziesz, mam nadzieję, przyjdziesz. Tylko córka w schronie zostanie, ona wytrzyma. To nie jest tak źle, że ona jest w jakiejś agonii czy coś, jest tylko chora. Ona długo przetrwa. Chora, ona po ojcu! Po ojciec też jakby długo tam dalej. Dzień trzydziesty trzeci. Kaszel, kaszel, ka- zatykaj usta, kaszel w łokieć. No zwariowałaś. Pragnienie, wygłodzenie, czyli zupa. Zupy sobie nie żałuj, cyk. Do wy-, wy-, e, siedzenia w schronie, a zapasów i nadziei mamy jak na lekarstwo. Nieprawda, gdybyśmy tylko mogli coś poradzić. Na przykład włamać się do schronu naszej sąsiadki. Widzieliśmy, jak uzupełniała zapasy tydzień przed wybuchem. Powinniśmy się tam udziać, udać. A idźmy! Może woda? Słychać strzały? <laughs> trzynaście pięćdziesiąt, słychać strzały? Woda! Woda! Jestem niezniszczalny! Tylko żeby Dolores wróciła i nie była chora. To wtedy już... Odwodnienie, głód. Dobra, masz wszystko. Żadne radio. Dolores, wracaj i przynieś ze sobą apteczkę. Jak przyniesiesz apteczkę, to Julie Garçon Żyla Pred. Musisz obejrzeć ten odcinek do końca. Poleć go swojemu znajomemu, bo takiego odcinka jeszcze nie było. Oferują apteczkę za warcaby.
Dlaczego wszystko się udaje w dzisiejszym odcinku? Uczciwa wymiana! Dobra, ona jeszcze nie jest w agonii, więc ja poczekam, aż wróci. To nawet nie jest głos ciastka. I głos ciastka to jest bardziej taki, a taki to był bardziej nielukrowany guziczki. Jakiejś jego ojca, albo matki, bardziej matki, bardziej piskliwy głos. Ale nieważne, co ty masz? Nic! Dobra, dalej. Akwizytor. Eee... Domokrążca prosi nas o zapasy. Nie, bo to jest rozwiązanie z profesorkiem, my tego nie chcemy robić. Zupę mogę mu dać, ale później będzie chciał od nas wody do jakiegoś swojego silnika, więc... Dolores, wracaj, bo będzie koniec. Jak teraz Dolores nie wróci, to ja się obsram, bo mamy wszystko. Mamy wszystko. Głód, strudzenie, nic. Rozwią- dawaj tutaj coś. Nikt nie lubi patrzeć na cierpienie swoich przyjaciół. Daj spokój, Dolores. Wróć, proszę cię, to nie jest ko- trzydziesty dziewiąty dzień wracasz. Wracasz. Dolores, tu nie ma żartów. Co ona ma? Strudzenie, głód, odwodnienie. Spokojnie, spokojnie, wo- wodzionka! Oferuję dwie wody za poradnik, za karty jedną i za to jedną. No nie, nie, latarka. Czy latarka nam się przyda? Mamy kłódkę na bandytów. No nie będę robił wymiany. Wody mam na tyle, że jest sześć butelek. Jestem zadowolony. Do, wraca Dolores! Może być nawet chora! I jest chora! I teraz mam wybór. Co ona przyniosła ze sobą? Siekierę z powrotem? Jedną wodę? I tyle? Uj, kiepsko. Kiepsko. No z racji tego, że córka, mam nadzieję, wyjdzie z tego, no muszę dać to Dolores. Muszę dać to. Znaczy, dobra, dam jej dopiero jak będzie w agonii. Zobaczymy, może Mary Jane sama wyzdrowieje. To jest ciekawe. Ekspedycji już nie szykujmy. O, to żadna halucynacja. Ktoś naprawdę zaparkował koło naszego schronu furgonetkę lodziarkę. Pojazd pokryty jest rusztami od grilla i zwariowanym graffiti, a do tego wyposażony jest w armatę. Ma nawet gaśnicę. Tej bestii brakuje tylko kierowcy i benzyny. Czyżbym jednak zrobił zakończenie z furgonetką? Lody, lody, lody! Lody, lody, lody! Lody, lody! Nasze marzenie się spełniło. Koniec tego czekania na ewakuację. Koniec gnicia w tym malutkim schronie. Spadamy stąd. Z daleka od tego wstrętnego pustkowia i zamieszkujących go żółtodziobów, ktokolwiek znajdzie ten schron, czuj się jak u siebie w domu. My udajemy się w epicką, postapokaliptyczną podróż. Nie wiemy jeszcze dokąd zaprowadzi nas droga. Byle jak najdalej. No i wzięli zupę bez wody. No i no i co? Marianne powinna zażyć jakieś leki. Nie mamy czegoś pod ręką. Przestań, jak przeżyliśmy. Zdrowie już nie to. Dolo Dolores bywała w lepszym stanie. Dolores chciałaby odpocząć przez parę dni. Wygląda na bardzo zmęczoną. Dolores powinna czasem pić. Piciu, piciu. Dolores nie ma już siły, jeśli czegoś nie zje, może już nie ujrzeć kolejnego pa- Po co ja to czytam, jak uciekliśmy? Apteczka jest. I zabraliśmy tylko taki schron, a zabraliśmy tylko pięć zup? Sąsiedzi blues.
Przetrwałeś kiedyś z furgonetką? No nie wydaje mi się. Ale co teraz? No to jest definitywny koniec sixty seconds. Nie ma już żadnego zakończenia, którego bym nie zrobił. Czy w normalnej wersji, czy w wersji Reatomized. Zakończ przygodę. Jak będzie wyglądało teraz menu? Menu główne. Jak będzie wyglądało menu główne? Czy tam furgonetka zniknęła? Nie, no jest. Ale już wszystkie. To jest osiągnięcia. Nie wiem, nie, nie mam co prawda jeszcze wszystkich odblokowanych osiągnięć. Mógłbym grać, odblokowywać osiągnięcia, ale po co, jak zrobiłem wszystkie zakończenia w sixty seconds? Dlatego, tak jak przypuszczałem, ten odcinek to jest ostatni odcinek sixty seconds i przy okazji wydaje mi się najlepszy, bo miałem tyle zapasów, wszystkiego i jeszcze zrobiłem zarąbiste zakończenie, którego nie miałem. Także tyle ode mnie, moi drodzy, mam nadzieję, że bawiliście się dobrze w serii sixty seconds. Jeżeli wejdą jakieś update'y, oczywiście będę to nagrywał, ale tak, to zrobiliśmy wszystkie możliwe zakończenia w sixty seconds. Także tyle ode mnie, dzięki serdecznie za naprawdę zarąbistą serię. Zostawcie łapeczkę w górę na koniec, trzydzieści tysięcy łapeczek w górę i będę naprawdę zadowolony z tego, że ta seria była prowadzona u mnie na kanale i że mam nadzieję też ją docenicie tą łapeczką w górę. Hashtag ostatni. Pamiętajcie i zapraszam na Discorda, bo tam ponad dziewięć tysięcy osób, będziecie pewnie bawić się dobrze, poznacie może kogoś i tyle. Trzymajcie się, mistrzowski łokieć, do zobaczenia już niebawem w kolejnych filmach na moim kanale. I idealnie z końcem muzyczki, łokieć. Mam nadzieję, że się żegnacie. Hej mistrzu, nie wyłączaj jeszcze tego filmu. Właśnie na moim kanale pojawiła się opcja wspierania. Wesprzyj mnie drobną kwotą, jeżeli używasz adblocka, bądź zostań legendarnym mistrzem tego kanału. Najżyczliwsze osoby pojawią się na mojej ścianie w pokoju, w której nagrywam i będą widoczne na odcinkach. Dzięki!